Idziemy na drugie śniadanie. Przyszła paczka konserw Mr. Preppers. No cóż, będziemy próbować je. Chlebek, tak. Ciach. Pierwsza przylepka dla Alego. Dla Alego. On lubi taki suchy, tam schnie w tej papierowej torbie, schnie chlebek, tak. Masełko z lodówki. No, trzeba się pomocować. Dziękuję. Tu jeszcze paczuszka przyszła. To jest coś podobno na drugie śniadanie dobre. Szynka wieprzowa firmy Mr. Preppers. No nic, spróbujemy. Mam takie paluszki delikatne, że to zawsze mam problemy. <laughs> No, pachnie dobrze. Można powiedzieć smakowicie. No, będziemy jeść. No, zawsze jest pod ręką swoje masło. Konsystencję ma dobrą. Fajnie się kroi. Widać, skład mięsa jest ok. Będziemy próbować, prawda? I do tego ogóreczka. No. Naprawdę dobra. Przypomina mi się dzieciństwo i weki, które mama robiła. Też robiła z wieprzowego mięsa. Po prostu odpowiednio przygotowywała i robiła te mięso w tak zwane weki, które były wtedy, wiadomo, nie było lodówek, nie było elektryczności, w ogóle tam nie było gdzie. I bardzo je lubiłem, było bardzo smaczne. Były bardzo smaczne te weki. Drodzy internauci, konserwę Mr. Preppers polecam wam. Romek Zaklinacz Byków. Zaakceptowana.
Idziemy. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Niektórzy się czepiają, czy wolno te ubranie nosić, wolno te ubranie nosić. Czepiają się w komentarzach. Czemu w wojskowym ubraniu? Przecież to przestępstwo. To jest, wie pan, żadne przestępstwo. To na rynku normalnie się kupuje i się nosi. Roki tańczy. Roki tańczy. Roki tańczy. Teraz trzeba zmienić buty. Ja mam kowbojki. Na konie jedziemy. Jedziemy na konie. Trzeba założyć lepsze spodnie, lepszą koszulę, lepsze buty. Kupowałem spodnie do pracy. Takie spodnie noszę po prostu wojskowe. Kupuję je na rynku, można to kupić, to dostępne jest. Jeszcze kupiłem sobie drugą parę spodni, a on powiedział mi tak, przede wszystkim, jak mnie zobaczył, o, ja pana oglądał na filmikach. No dobrze to robicie, dobrze, fajnie to się ogląda. Jestem stałym, no, fanem. A jak już kupiłem te dwie pary spodnie, koszulę i coś tam jeszcze, to powiedział mi tak: gratis panu daję tą koszulkę, ale chcę pana widzieć w jednym z najbliższych filmików, tą koszulkę. No dziękuję. I do widzenia. No dziękuję temu panu jeszcze raz i pozdrawiam. I pozdrawiam. Rozmawiam z moją Krysią. Krysiu, dziś jadę na konie, żebyś nade mną czuwała. No, ty zawsze nade mną czuwałaś. No i jest trzecie zdjęcie. Jest trzecie zdjęcie, które jest z czasów, jak była panienką. Tu jest zdjęcie. Kiedy była dziewczyną, kiedy miała 18 czy 19 lat dosłownie. Była dziewczyna jak lalka. A teraz wiem, że patrzy na mnie po prostu z góry. Patrzy na mnie z góry. Tak, takie jest życie. Śniło mi się kiedyś, że jadę bykiem, a spotkała mnie jakaś grupa młodzieży, nastolatki, może trochę starsze jak nastolatki, to była spora grupa. I jedna z tych dziewczyn zapytała tak: jedzie pan?
Na takim ładnym koniu, a czemu pan nie ma kapelusza i tych, i dżinsów i butów kowbojek? <laughs> Tak mi się śniło dosłownie. Później obudziłem się i się śmiałem. <laughs> Śmiałem się z tego snu i z tego, czemu pan nie ma kapelusza, dżinsów i kowbojek na nogach. Tylko pan jest w wojskowym ubraniu. <laughs> No dobra. <laughs> Cóż te Roki. Jedziemy na konie. Roki, Roki, dobry pies, już wszystko, dziś jesteś głaskany tam, oj, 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 dobry piesek. No cześć, Roki zostaje. Roki zostaje w domu, pilnuje, pilnuje domu. Idziemy. No bo już czas.
Kiedy pan ostatnio jechał na koniu?
O, dawno. <laughs> 30 parę lat temu. Bo mniej więcej tyle lat nie ma konia w gospodarstwie. Później pojawił się inny koń, ten z rogami. W dzieciństwie to jazda konna to była na porządku dziennym, dlatego że w odległości gdzieś 1,5 kilometra od gospodarstwa ojciec dzierżawił pastwisko nad rzeką Łyną. Mieliśmy dwa konie robocze i normalnym porządkiem dziennym to było te konie rano przyprowadzić z pastwiska, to była moja robota, a wieczorem je odprowadzić. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Meldujemy się na jazdę konną.
Zapraszamy serdecznie. Nazywam się Monika Grobelna, prowadzę ośrodek jazdy i hipoterapii i na jazdę dzisiaj mamy pana Romana. Zobaczymy, jak się potoczy jego jazda.
Próbujemy. Kizia, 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 kizia. Kizia, kizia, skubię się, kizia. Kizia. Prrr, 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 prrr. Chodź, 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 chodź. Kizia, kizia, kizia. Prrr, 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 prrr. Chodź, chodź ze mną, chodź, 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 chodź ze mną, chodź, hop. Idziemy, chodź, hop. Idziemy, hop. Prr, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Dobra, kizia, dobra. Prr, prr, dobra, przyjacielska, dobra, tak, dobra. Prr, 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 prr. No. Prr.
Prr. Prr, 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 prr. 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 Prr, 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 grzeczna bądź. Prr. Tak, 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 tak. Kurzy się po prostu, na koniu jest kurz. To. Gdzieś się wytarzała się gdzieś w ziemi. Po prostu musiała się tarzać na polu. W sierści jest kurz. Prrr. To ja pojadę, ja pojadę.
Odejdź. O!
Uciekaj.
Dobra, dobra.
I tu wiesz, ja pomogę.
Nie, już, już, już. Tutaj wieszamy.
I odjeżdżasz, tak? Bo to wszystko trzeba umieć.
Trzeba wiedzieć, wiecie,
Nie było takich kantarów za moich czasów.
sposób.
To całkiem było trochę inaczej, bo nie były...
No.
I zapinało się tu, z boku się zapinało na ten.
No, a teraz jest w głowie, to wiecie.
Teraz jest od razu, z dołu się zakłada. Tu kantar się zakładało, później się zakładało cugle osobno.
No. Bo to do kantara było wtedy, nie?
Tak, tak. Tu
Taka kara, no właśnie, no. No.
przetyczka taka była, tak zwany u nas w naszych stronach na to brunktak.
Jak?
Brunktak.
Brunk, tak.
Tak, tu było kółko i zapinało się ten brunktak i tu było kółko, cugle były, no tak jak podobnie, tylko kantar był jeszcze tu.
No wiem, no. No, no.
Tu był kantarek, no i wszystko. Prrr. Grajka, prr, prr. Kizia. O. Nie bój się, prr, nie bój się.
Pani Monisiu, jeszcze zapytam się, jak będzie w galopie, to popuszczać troszeczkę i leciutko ściągnąć. I prr, i prr, no rozumiem.
Trzymać i odpuścić. Prr i prr, prr i prr.
Bo myślałem, że inaczej, może każdy koń inaczej reaguje.
Nie, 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 mówię, bo jak tak, bo jak będzie pan ją bardzo mocno teraz trzymał, to ona będzie, no.
Rozumiem, no ja właśnie tutaj myślę, czemu ja ją ściągam, a ona...
Tak, bo ona wtedy tak będzie reagowała.
A rozumiem, rozumiem.
Im bardziej będzie pan ją ciągnął, tym będzie bardziej szła do przodu.
Rozumiem.
Uciekała będzie od tego nacisku, nie?
Rozumiem. No to wszystko jest do opanowania. Dobra, na koń. Bramki zamykać tak. Prrr. Chodź, no chodź, chodź kroczek, chodź, chodź. Prr, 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 prr. Zbuntowała mnie, stój.
Ja bym tam ją przytrzymała.
Dobra, nie trzeba, prr. Na byka mi łatwiej wsiąść jak na nią.
Wiem.
Niech zobaczy zaklinacza na innym koniu. To jest przyzwyczajenie. No.
I delikatnie, panie Romanie.
Tak, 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 powoli.
Pracujemy ręką, tak?
Tak, pomalutku, pomalutku. Tak. Prr. Ela. Tu. Ja. Ela.
Prrr. No, grzeczna. Grzeczna. I ona ten chwast zjada?
Tak, to jest nawłoć. Zjada.
Jak się nazywa?
Nawłoć.
Nawłoć?
Mhm.
O, pr, pr, pr. No patrzcie, no faktycznie. Nie, wrażenia, wie pan, to na mnie nie robi wielkiego wrażenia, bo ja całe dzieciństwo mówię, to nie było ja, żebym na koniu nie siedział. Także, tylko że koń po prostu, nasze konie trochę inaczej były obuczone. Jak się powiedziało, prytol z czterema nogami hamulce włączał i zarywał się dosłownie, a ten nie, tego trzeba popuścić i ściągnąć, popuścić i ściągnąć. Pr, pr, pr. To znaczy posłuszny, tylko ja nie bardzo jestem z nim obeznany. No proszę, słucha się mnie, no nie? To co?
Jeszcze 3 lekcje i będzie pan wyśmienitym jeźdźcem.
Żebym, wie pani, nie był w żałobie, to bym zaśpiewał piosenkę tą. Suliko, pr, pr, pr. Ale w żałobie jestem, to tam nie idzie śpiewać, jakoś tak nieładnie, no nie? O, pr, pr, pr. No fajna, fajna jesteś, grajeczka, pr. To był gdzieś rok 67, 6. Był w mieście końmi, z wozem, konie się spłoszyły, zerwały tam ten uwiąz i gnały z tym wozem przez miasto. Na pierwszej krzyżówce, no wiadomo, konie znały drogę, rozbiły wóz na latarni, wóz się rozleciał na pół i z przodkiem woza gnały w kierunku, przeleciały pierwszą jednostkę w Lidzbarku i ta druga, co lotnicy tam są, no nie? Ale wartownik z tej jednostki zadzwonił do tamtych, żeby pluton alarmowy wyleciał na drogę, bo konie spłoszone z rozbitym wozem gnają drogą. I bardzo mądry był dowódca plutonu. Powiedział żołnierzom, stajecie w poprzek drogi, jeden przy jednym. Nie bójcie się, konie was nie stratują. Na moją odpowiedzialność. No i żołnierze stanęli murem w poprzek, oj, nawet w rowach. No bo pluton wojska to jest 20 parę osób. I te konie jak już przytrzymały, zaczęły zwalniać i zaryły się dosłownie przed samymi żołnierzami zaryły się. No i sytuacja, jak to się mówi, opanowana była. Z tarczą. Z tarczą, bo na tarczy to gorzej, prawda? No tak przynajmniej pamiętam, że lepiej wracać z tarczą niż na tarczy. Prr, cz, cz, prr, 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 prr.
Nazad, prr, nazad. Prr, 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 prr.
Nie tak, nie trzymamy konia w ręku, a odpinamy pas i go wyprowadzimy bez niczego.
Nie, nie. Ale nie wolno zarzucić.
Tak robi, nie.
Nie wolno tak robić.
Nie.
Robocze konie tak się normalnie zrobi.
Bo on się musi... Trzyma pan teraz.
Tu rozumiem go za te i od...
Tylko że to nie może wisieć.
No rozumiem, tak?
Tak?
Tak i odpinam paski.
No.
Aha, no widzi pani dobrze, bo to...
Bo będą...
Aha, aha. No robocze konie to normalnie tam zarzucało się, mówiąc za ten i koń stał. No. Tak. Prr. A jakby chciałoby się zawiązać. Nie, nie wolno. Nie wolno. A ty przytrzymasz go? Nie boisz się? Przytrzymaj, ja to zaniosę. Tutaj? I siodełko na wierzch. Dziękuję, dziękuję.
Wiesz, jestem z pana dumna. <laughs>
Jeździec ze mnie byle jaki, kiepski.
Bardzo dobry.
Normalnie pała.
Odprowadzamy konia
Tak? Proszę, daj, Weronisiu. Odprowadzamy konia, tak? I puszczamy tu, zdejmujemy tu.
i zdejmujemy, tak.
Aha, no tak, wie pani. Jak to się pozmieniało. Prr, tu trzeba gdzieś odpiąć, tak? No. O, dziękuję. Dziękuję. I Weronisi też dziękuję i kłaniam się. Cześć. No, to nasze dzieciństwo to było jak w bajce, bo były konie, krowy, cielaki, barany, co się biły. Też praca była ciężka, ciężka była. Przecież nie było maszyn. Byliśmy z żoną jeszcze świętej pamięci, to było rok temu, w domu mody. No i ja patrzę, tam się rozglądam, koszule takie, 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 o buty kowbojki stoją. No to ja je biorę. A żona mówi tak, słuchaj, nie wiadomo kto te buty nosił, że one są w dobrym stanie, ale może ktoś miał grzybicę. Ja mówię, słuchaj, to ja mam na to radę. Przyjechaliśmy do domu, w każdego z buta włożyłem po 3 kostki mydła i odstawiłem je w suche miejsce na strychu i buty stały spokojnie kilka miesięcy. Po kilku miesiącach wyrzuciłem mydło i już jestem spokojny, nie mam żadnej grzybicy. <laughs>